24 września na dworze starostów chęcińskich w Podzamczu Chęcińskim odbyła się naukowa konferencja archeologiczna pod tytułem Co mówią kamienie, co mówią słowa. Archeolog Waldemar Gliński opowiedział o wynikach swoich badań, które zmieniają wiedzę o dziejach zamku. Najsłynniejszy w regionie świętokrzyskim zamek doczekał się rewitalizacji. Na realizację zadania pod nazwą Kompleksowe zagospodarowanie Wzgórza Zamkowego w Chęcinach władze gminy pozyskały aż 80% dofinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Całkowity koszt inwestycji opiewa na kwotę ponad 8 milionów złotych, w tym kwota dofinansowania unijnego to ponad 6,5 miliona złotych. Projekt został zrealizowany w ramach działania 2.3 Promocja gospodarcza i turystyczna regionu pod nazwą Zamek Królewski w Chęcinach, historycznym miejscem mocy ziemi świętokrzyskiej, kompleksowe zagospodarowanie Wzgórza Zamkowego. W ramach rewitalizacji Wzgórza Zamkowego na Górnym Zamku odbudowano pomieszczenia kaplicy i dawnego skarbca, a pomieszczenia piwnic zaadoptowano na sezonową mini kawiarnię. Powstał także punkt widokowy wraz z zamontowanymi lunetami. Na Dolnym Zamku stanęła zabudowa w stylu dawnych straganów. Powstał też mały amfiteatr, w którym ustawiono ławki z bali drewnianych. Oko odwiedzających z całą pewnością będą cieszyły repliki armat. Odbudowano i zabezpieczono też studnie. Najważniejsze jednak jest to, że udostępniona dla turystów została druga wieża zachodnia, w którą uderzył piorun, uszkadzając jej mury. To tutaj w powstałej galerii będą organizowane wystawy i wernisaże. Dodatkowo wykonano profesjonalną, pełną iluminację zamku. Prace budowlane zostały poprzedzone badaniami archeologicznymi. O ich efektach rozmawiano podczas zorganizowanej konferencji archeologicznej na dworze starostów chęcińskich w Podzamczu Chęcińskim. O swoich wynikach badań, które zmieniają wiedzę o dziejach zamku, opowiedział zebranym podczas konferencji archeolog Waldemar Gliński z Pracowni Badań Archeologicznych. Co odkryto podczas ostatnich badań archeologicznych na zamku?
Ostatnie badania przeprowadzone w tym roku i w zeszłym doprowadziły do sensacyjnych wręcz odkryć. Tym najważniejszym, podstawowym było odkrycie dotychczas nieznanej wieży cylindrycznej, która prawdopodobnie, a po studiach teraz prowadzonych naukowych, wszystko wskazuje na to, że była to wieża samodzielna stojąca jako pierwsza fundacji króla Wacława II lub jego namiestnika biskupa Muskaty. Dotychczas sądziliśmy, że najstarsza faza zamku składała się z dwóch wież tych bergfriedowych, które widzimy do dzisiaj, z domu wielkiego. Okazuje się w świetle nowych badań, że pierwotnie była to samoistna wieża otoczona tylko murem, jak pełniąca funkcję strażniczą wobec rozwijającego się górnictwa, hutnictwa.
O znaczeniu i symbolice Zamku Królewskiego w Chęcinach w badaniach regionalnych w XIX i XX wieku opowiadał profesor Adam Masalski.
Zamek w Chęcinach w miarę zmieniającej się sytuacji historycznej jest symbolem bardzo Zmieniającym się. W okresie, kiedy była Rzeczpospolita pierwsza, był symbolem władzy królewskiej, prawda, czyli potęgi państwa polskiego. I spełniał rolę także siedziby starosty chęcińskiego, a więc także spełniał rolę państwową, była symbolem władzy państwowej. Natomiast w okresie niewoli narodowej w XIX wieku zamek w Chęcinach był symbolem przeszłości naszego kraju i dumy z posiadania takiej historii, jaką mieliśmy, a więc budził uczucia patriotyczne w XIX wieku. Natomiast myślę, że już później w wolnej Polsce i teraz współcześnie jest to ważny symbol, który świadczy o bogactwie kultury naszego narodu.
Jak podkreślano podczas konferencji, na zamek w Chęcinach warto przyjechać.
Warto przyjechać Chęciński Zamek, zwiedzić, zobaczyć, zwłaszcza że jeszcze jest dużo rzeczy do wyjaśnienia związanych z zamkiem, właśnie z jego historią. Myślę, że w trakcie dzisiejszej konferencji kilka tych tajemnic się również rozjaśni. No na pewno jest to obiekt piękny, warty zobaczenia.
Rewitalizacja zamku i wzgórza zamkowego była jedną z najważniejszych inwestycji gminy i miasta Chęciny.
Do tej pory wszyscy skupialiśmy się i analizowaliśmy karty historii i wszystkie zapiski, źródła historyczne, które dawały nam informacje na temat przeszłości, na temat historii, na temat tego bogactwa historycznego i kulturowego Zamku Królewskiego w Chęcinach. Przy okazji prac, jakie odbyły się na Zamku w Chęcinach, archeologicznych prac, pojawiło się szereg nowych śladów, dowodów przeszłości zamku, wykopaliska, które dają inne spojrzenie i dają wiedzę na temat przeszłości, tożsamości tego symbolu naszej gminy, Zamku Królewskiego w Chęcinach. Myślę, że dzisiaj, organizując tą konferencję naukową, mamy możliwość wysłuchania historyków, wysłuchania ludzi nauki, opinii i wysłuchania ich prelekcji na temat przeszłości tej naszej perełki naszej gminy, a jednocześnie symbolu Zamku Królewskiego w Chęcinach. Dzisiaj również będzie przedstawiony wynik badań, który był prowadzony na zamku, czyli wszystkiego rodzaju wykopaliska archeologiczne, które odbyły się na zamku, pokażą właśnie to świadectwo, że Zamek Chęciński ma nieco bogatszą nawet historię niż ta, która została utrwalona na kartach historii, czy też różnego rodzaju opracowaniach, monografiach. Dzisiaj będziemy posługiwali się konkretnymi faktami, dokumentami, które zostały odkryte podczas badań.
Odrestaurowany chęciński zamek, nazywany perełką turystyczną regionu świętokrzyskiego, z całą pewnością będzie przyciągał tysiące turystów.